Feel like the world don't love you. They only wanna push you away. Some days people don't see you. You feel like you're in the way. Today you feel.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, przed nami kolejny odcinek Simsów. Słuchajcie, aby się oderwać od nudy i czegokolwiek innego, wyruszyłam sobie w podróż sama, jedną kiną, gdyż jako matka dwójki dzieci ma prawo odpocząć w końcu. Przed chwilą rodziła jedno, później za chwilę rodziła drugie, więc bez zbędnego pitolenia ruszamy na poszukiwanie przygód w Chinach, gdyż akurat to było pragnieniem życiowym Kiny, żeby właśnie sobie do Chin skoczyć. Zero zimy, zero gadek z córką, tylko kina, Chiny i dobra zabawa. Taki jest plan. Już mi się po prostu nudziło z tą moją porąbaną rodzinką. Brzydkimi dziećmi w ogóle. Kina gdzieś tam sobie leci. O. Tak w kółeczko. No spoko, może być. <sighs> Jaki chill. Że bachory nie płaczą, że nie trzeba sprawdzać co chwilę któregoś bachora. Zastanawiałam się, czy nie zabrać ze sobą Gosi, ale nie wiedziałam, czy to jakoś nie wpłynie na jej szkołę, czy coś. Wolałam nie ryzykować, więc jej ze sobą nie zabierałam. Myślę, że się domyślacie, że ja ten odcinek nagrywam w ten sam dzień, kiedy nagrywam poprzedni, także nie wiem, co pisaliście pod poprzednim odcinkiem. Dlatego też się do tego w żaden sposób nie odniosę. Zapach nowego samochodu, zwłaszcza, że ten samochód nosisz w plecaku od łohoho, jeszcze trochę w sumie od początku serii. W ogóle tak sobie pomyślałam, jeżeli chodzi o jakieś zakończenie serii, czy coś w ten deseń. Wow, kino po prostu wow. Szlak. Kino, tu jest ewidentnie zejście na dół. To dawaj.
Tu są jakieś drzwi, no to idziemy. W ogóle, Kina, masz przy sobie jedzenie, mam nadzieję. Ty, Kina, miałeś przy sobie namiot kiedyś, czy ty go dalej masz go przy sobie, masz prysznic. No, to możemy iść sobie na zwiedzanie grobowca, o ile to jest grobowiec. Whatever, nieważne co to jest. Po pierwsze zbierz łup. No, moneta. Tego nie mogę. Kina, weź pozgarniaj łupy. I nastąp tutaj. Kina, badaj. Sims.
Snuggle Boozwa.
Naprawdę liczę na to, że ona znajdzie ten kamień.
Barisa. Bembe.
Dobra, Kina, idź się zamelduj, jak tego wymaga od ciebie zadania. Bo troszkę tego nie ogarniam, więc spoko. Jak tam życie, napiszecie mi rozwiązanie, więc się nie muszę tym zbytnio przejmować. Kurwa.
Bobana.
Dostarcz tyle.
So, Wipsy, Norcha.
Ty.
Kina, ty masz w domu łamacz desek, więc nie kombinuj. Co ty, Kina, chciałaś zwiedzać? Chciałaś zwiedzać świątynię niebios. Gdzie jest świątynia niebios? O, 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 o. Nie, nie Enras. Nie, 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 nie. Kina, podnieś to. To jest jeden gdzieś tu w pobliżu powinien być drugi. Tu jest chyba drugi. Podnieś. Czy ja włączam ten telefon? Nie. <clears throat> Tadam, tak to się załatwia. <laughs> Jakby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, jak sobie poradzić z telefonem, który gdzieś tam pika, bo bateria. Wyłączasz, rzucasz na łóżko i masz wyrąbane, bo to jest chill, to jest moment na Simsy. To nie jest moment na wysiadanie baterii. W ogóle ta bateria troszkę się nie potrafi zachować. Dobra, idź tam. Idź tu. To... Jak nie możesz?
Benetode, Hasi Buena Chib, Navi Sobwe, Nakensa Bondaneta Wasohe, Bonza Plug, Bentote, Hasi Buena Chib, Nabe Sobwe, Chihuahua Choo Choo!
Cóż za absurd. No co tobie przeszkadza? Nie ogarniam tego. A najbliżej podejdzie tutaj, tutaj nie może. Przecież Kina się nie zmieni w wilkołaka, jak jest na wakacjach, oczywiście, że. Nie można podróżować pod postacią wilkołaka, ale na wakacjach można się zmienić? Bez sensu. No nie cholery, słuchajcie, no. Nie wiem, o co tu chodzi.
Oh, Darren Weeby.
Jesteś głodna, to sobie zjedz. No i dubga piesga. Więc podaj do bazy wypadowej. Gdzie to była baza wypadowa? A dobra, to jest w różnych miejscach, a ja się tam pitolę. Pitolę się tam jak głupia, a to jest... No. Jestem mistrzem po prostu. Tyle wam powiem. Zjadłaś przed chwilą surowe mięcho, kino. Dobra. Musisz znaleźć tego ciecia i dostarczyć mu platynę. Jak ja to lubię. <laughs> Przemieść się z punktu A do punktu B. Jeszcze biega jak ten wilkołak, to jest piękne. Masz ziom. Jakieś oznaczenie na mapie, lapis lazuli? Czy nie bardzo? Coś nie bardzo. Kino, weź się rusz do bazy wypadowej. No i tu się zaczynają, chociaż... Nie. Kino jednak nie do bazy wypadowej. Jest po lapis lazuli i to jest drugi. O. I dopiero potem sobie oddam i skoczę do bazy wypadowej. Tutaj nie ma opitalania się, słuchajcie, no bo tak naprawdę co, no. Wyjazd trwa tylko 3 dni, nie ma czasu na spanie, sen jest dla słabych w Chinach, no kurde. Szczerze, jak sama pojechała do Chin, to nie wiem, czy bym za długo spała. Jest tyle fajnych rzeczy do oglądania. Jak ona biega jak ten... Stój. A gdzie ten cieć poszedł spać? Żeby nie można tego oddać? Ja nie miałem mu dwóch przynieść? Trzy? Gdzieś się oglądało te zadania. Aha, trzy, dobrze. Dobrze, trzy. Okej. Dobra, i do ciecia. Dzisiaj będzie cały odcinek w biegu, no ale cóż. Trzeba robić questy. Kina chce spać w grobowcu.
Observe source.
See?
Yeah.
O, zombie. Dobra, ale Kina, teraz spadasz do bazy wypadowej. I idziesz spać. I uciekaj od zombie. Zombie w Chinach w ogóle dziwna akcja. No ale w sumie dlaczego w Chinach miałoby nie być zombie? Właśnie mi się skojarzyła scena pewna z Resident Evil, ale ona była w Japonii, a nie w Chinach. O ile dobrze pamiętam. Dobra, muza tu leci. No, ktoś chyba śpi, no łóżko jest rozgrzebane. Kina, ale masz tam jakieś to łóżko? Gdzie ty widziałeś takie łóżko? Nagi. <laughs> Nie no, idealny partner w ogóle no. W sensie, żeby się tak pospać z Nagim w jednym pokoju. W sumie bez męża przyjechałam, mogę. Dobra muza. Coś tam o gale śpiewają. O, mogę się przestać ekscytować. Kina, nie ma czasu na odwiedzanie akademii, bo ty robisz questy. Po co ja to odwaliłam? No nieważne. O, Nagi spał w spodniach. O, taka ciekawostka. Wszyscy ludzie już wychodzą, Kina. Aha, bo jestem wilkołakiem, to ja się nie wyśpię. Boże. Jak ja tego nie lubię w byciu wilkołakiem, nawet sobie nie wyobrażacie. Tak, futrzak, jeszcze mi naprawdę tylko ciebie tutaj brakowało teraz. Kina, jaki spacer z dzieckiem? Jesteś na wakacjach.
Oh, Ipnada! Oh! Oh, Ta, ta.
Paszla won. Tak, futrzak, rób hałas. O, jaka smutna Kina jest smutna.
Anzane Tawazo.
Wpitalaj Kina. Dobra. Już wesoła Kina jest wesoła. Ale tak naprawdę co ją jest obojętnie, jaki ten relikt, czy coś... Co tutaj, Kina, chcesz zrobić? Odwiedzić tą akademię, jak tak bardzo usilnie chcesz odwiedzić tą akademię, no to dawaj. Po czym odwiedzisz tą nieszczęsną świątynię niebios, którą ci już skasowałam, ale może tam jest jakieś super secret tajne wejście <clears throat> z super secret tajnym reliktem do odkrycia. No i to by było na tyle w Akademii Sztuk Walki, super. Trzeba Kinie przyznać, że bardzo ładnie zdobywał punkty wizy. A nie, w świątyni nic ciekawego nie było, to wiesz co, Kina? A skocz do ustroniów, może tam coś będzie do odkrycia. Kina nie ma teraz bycia wilkołakiem. A ty se poczekaj. Co to jest? Co to w ogóle jest za miejsce? To też jest coś ala noclegownia, no kurde. Dajcie mi coś w tych Chinach fajnego. W ogóle jako co jest ustawiona ta smoka? Smocza paszcza. Gdzie tu jeszcze mogłoby być coś fajnego do zwiedzenia? Tu są źródła. W tych źródłach chyba ostatnio byłam. Jeżeli dobrze pamiętam, tam nic ciekawego nie było. Ja weź jeszcze skocz do tej smoczej paszczy, zobaczymy. Nóż coś odkryjemy lepszego, nowszego, ciekawszego. Nie, wiesz co, Kina, nie, nie, nie. Ty jesteś głodna i ty jesteś, kurde, zmęczona. To jest dośpij, dziewczyno, jak rano wstaniesz, to już coś tak bardziej ogarniemy.
Myślę, że tak będzie najrozsądniej, bo widzicie, ona jest znowu padnięta i jak ona jest padnięta, no to będzie dupka piesga zaraz. Czy u pana Nagiego jest dalej miejsce w pokoju? Czy ktoś już tutaj śpi? Co jest? Gdzie jest to łóżko? Czemu mi się... Dobra, zajmiemy łóżko pana Nagiego. Bydzie. O, Nagi zmienił pokój. Kinek, wstaniesz, to sobie zjedz jeszcze jednego, bo coś tam widzę, non stop jesteś głodna. Więc jakiś gość się położył koło mnie. Co jest z tymi ścianami? O, cześć. Co ona jest wiecznie głodna w tej grze? Ja pierdykam, nie ogarniam. Właśnie, Kina, poszukamy ci jakiegoś miejsca z basenem. Co to był za dźwięk w ogóle? Nie ogarniam. Myślę, że w jeziorkach się może... Tu jest coś. Odwiedzimy gorące źródła, to na pewno będziemy mogli kąpać się nago. Dobra, Kina, wstawaj. Jezu, ona jest naprawdę matką Polką. No przestań ty, kuźwa, myśleć o tych spacerach z dziećmi. Czemu ty byłaś wstydziochem? Bo co? Bo gościu cię w piżamie zobaczył? Też w sumie przebierała się przy nim. Szczerze liczyłam, że to jest basen. A czemu nie mogę pływać nago? Aha, bo jest kamulec. Badaj kamulec. Aha, jest potrzebny ten ogień. Gdzieś mi, kurde, kiedyś pisaliście. Gdzie on jest? Kina, czy ty możesz się tutaj ci zrobić, że tak powiem, biegaj nago i pływaj? Nie, nie możesz tak. Wędkuj, no to czym bardziej, nie? Dobra, Kina, lecimy do głowy smoka.
Czy do smoczej paszczy tam jeden ciul. Boże, jakie tu kręte dróżki w tych Chinach. To ta biedna Kina się nabiega. Po czym wyciągnie ten samochód z kieszeni. Po czym dojedzie i go schowa i znowu musi biegać. Biedna, no po prostu biedna. Tak, ty też jesteś biedny, bo cię pani nie chce teraz wypuścić, bo nagrywa, tak. Wszyscy wiedzą. Szlak, dobra. Ty możesz się Kina jakoś dostać? Nie możesz, nie?
Redishe Misa.
Tego kina nie badałaś. Tutaj coś jeszcze masz. Zbieraj. Najpierw zbieraj to, później badaj to.
Tobe.
U, relikt.
Ah, Basu.
Dostarcz panu relikt. Po czym znowu zresztą jest wiecznie głodna. No ja tego naprawdę nie ogarniam. No to dostarczysz, to weź sobie powiedz. Czy nie wiem, jak jest taka kwestia, że na wyjeździe taka głodna, czy że jak?
Ego Norbala. Chaka. Siko.
Wszystko powitaj, jestem ciekawa, czy będę się z nim mogła tłuc. Przyjazny, przyjazny, przyjazny. Terenu Sima nie chce, sparring chce. Terenu Sima rozmawia w sztuce, rozmawia w przykładach, rozmawia... Nie. Kurde, no. Myślałam, że będę mogła się z nim sparować, a tu proszę, nie, niekoniecznie. Nie no, nie będę mu śpiewać.
Żart o lnieniu może niekoniecznie. Porozmawiajmy z nim o sztuce.
Kaka.
Najwyżej pomyśli, że jestem nudna.
Sweet.
Yana Riba Chigaza.
Czemu ja się z tą nie mogę bić? To jest nie fair. Nie ćwiczy tutaj ktoś jeszcze? Ćwiczę. Weź tą lalunię i powitaj ją. Może z nią będziesz się mogła pobić.
Dag dag. Yeah. Da ba. Zuckerboots Clevy. Nerblati?
Naprawdę nie wiem, jak się kurde z ludźmi... Chyba że muszę kogoś dobrze znać, żeby się z nim sparować. Szczerze nie pamiętam.
Dinamadu.
V. Shebagi?
Potrenujemy ją, bo ona ma brązowy, ja mam bodajże już czarny w tym, także możemy ją potrenować. Gdzie ona poszła? Myślałem, że ją potrenuję na pachole. Dobra. Znęcaj się nad kobietą tutaj. No, kina ciśnie.
Two! Truziga! Daz! Siba Gorf!
Ciśnij!
Gar, Gar, Puna!
Kanu!
Clean!
Weź wywal tego
Oh, Bibile!
prysznic na koniec wakacji, żeby taka brudna do domu nie wrócić, no i się wszamiesz, bo znowu jesteś głodna.
Continental
Awazo hey, Bonda Blarnfeld.
Chum Chawe.
No już, misiek, już. No już nie zdążę się wyspać. Dobra, wyprawa dobiegła końca, więc też końca dobiegł dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobała taka odskocznia. Chociaż na moment już wracamy do życia rodzinnego, do zajmowania się dziećmi. Także myślę, że w kolejnym odcinku będziemy dalej uczyć małą Monisię. Będziemy uczyć małą Monisię życia. Dobra. I to tak naprawdę tyle w dzisiejszym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was kino, trzymajcie się i pieprz, pieprz!
I need to know now, now, now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again? I need to know now, know now. Can you love me again?